Przejechali kilkaset kilometrów na rowerach. Wrócili zmęczeni, ale bogatsi o niezapomniane przeżycia i duchowe doświadczenia. W minioną sobotę po 5 dniach wróciła do Puław pierwsza rowerowa pielgrzymka na Jasną Górę.
Osiągnęliśmy cel, który założyliśmy. Dotarliśmy na Jasną Górę, modliliśmy się ze wszystkimi w intencji mieszkańców Puław, w intencji wszystkich tutaj Puławian.
Rowerzyści jechali podzieleni na 4 grupy. Każdą prowadził wyznaczony przewodnik. Wśród pielgrzymów byli także strażnicy miejscy, których obecność dawała poczucie bezpieczeństwa.
Przed każdym wyjazdem omawialiśmy przebieg trasy, wyznaczone były postoje, zabezpieczone skrzyżowania, także zdyscyplinowana była grupa i nie było większych problemów.
Grupa była nie tylko zdyscyplinowana, ale także dla bezpieczeństwa wyposażona w odblaskowe elementy.
Nie zdarzyło nam się jakichś takich bardziej, powiedzmy, drastycznych sytuacji, gdzie kierowcy wjeżdżali między kolumny, ale było kilka sytuacji, kiedy kierowcy po prostu mijali nas nadmierną prędkością.
Nad zdrowiem i kondycją fizyczną pielgrzymów czuwali ratownicy medyczni.
Na szczęście nie mieliśmy z kolegą Tomkiem zbyt dużo pracy. Urazów było niewiele, więcej jakichś tam naciągnięć mięśni, bólów stawowych, z którymi dawaliśmy sobie radę.
Zdarzały się takie boleści stawów, ścięgien. Mało było wypadków, wywrotek. Taki ksiądz Karol miał wypadek, ale na szczęście niegroźny, lekkie otarcie.
I tak, pokonując własne słabości i kapryśną aurę, pielgrzymi przemierzali kolejne etapy drogi.
Pierwszy etap 108 km do Nowej Słupi, całkowicie w deszczu, słaba widoczność. Drugi etap kilometrów 90, pogoda bardzo podobna. Trzeci etap to już był etap do Częstochowy, który przebiegał i w deszczu, i w słońcu.
Trasa wiodła m.in. przez malownicze, ale trudne dla rowerzystów rejony Gór Świętokrzyskich.
Większość z naszych pielgrzymów, tak na dobrą sprawę, nie jeździła nigdy taką trasą, nigdy nie jeździła takim terenem. W związku z tym, można powiedzieć, przeszli oni pierwszy egzamin, który zdali bardzo pomyślnie, bowiem jednak droga była bardzo wymagająca, szczególnie piąty dzień, kiedy mieliśmy mnóstwo pagórów, które trzeba było pokonać.
Ale pielgrzymka to nie tylko trud fizyczny, ale przede wszystkim przeżycia duchowe.
Zawsze zaczynaliśmy dzień od modlitwy, od Eucharystii i później w trasę. Wieczorem kończyliśmy dzień modlitwą wieczorną, kiedy odśpiewaliśmy apel jasnogórski, wspominaliśmy bardzo ważne wydarzenia z życia Kościoła. Wszyscy pielgrzymi, którzy z nami jechali, mieli określoną intencję. Przede wszystkim każdy z nas modlił się w tych sprawach codziennych, które nosi w swoim sercu.
Organizatorzy już zapowiadają, że pierwsza puławska pielgrzymka rowerowa nie będzie ostatnim tego typu przedsięwzięciem.
Myślę, że jeszcze w gronie pielgrzymów się spotkamy. Wszyscy wiedzą, że mają dość często odwiedzać stronę internetową www-pielgrzymki-rowerowe.pl. Tam zresztą można obejrzeć, przeczytać informacje, relacje, sprawozdanie z pielgrzymki, ale także dowiedzieć się o następnych naszych inicjatywach, planach.
W planach, które po raz kolejny połączą młodszych i starszych modlitwą i miłością do dwóch kółek.